Witam ponownie, panowie. Dzisiaj tematyka związana z goleniem oraz wyglądaniem schludnie. Jakiś czas temu rozmawialiśmy na temat golenia się na szyi oraz na policzkach i większość osób powinna o te miejsca dbać, wtedy będzie wyglądać lepiej, ale drobna obserwacja społeczna. Wielu z nas facetów dba tylko i wyłącznie o te miejsca, które my sami widzimy, zapominając o tych, które my nie widzimy, ale wiele innych osób już tak. I przykładem takiego miejsca jest nasz kark. Jak często chodzimy do fryzjera? Co trzy, co sześć tygodni. A od wizyty do wizyty nie tylko włosy na głowie czy brody nam rośnie. Również włosy na karku. Jeżeli jesteś człowiekiem, który tego problemu nie ma, dobrze dla ciebie, większość z nas facetów jednak tak. Potem idziemy na randkę z dziewczyną, która kiedyś komuś pomagała się podgolić, od razu to zauważy. Idziemy na spotkanie z człowiekiem, który o te miejsce dba, na kilometr będzie to widział. W rzeczywistości proces dbania o to jest banalnie prosty oraz diabelnie szybki. Zaczynajmy. Panowie, krok pierwszy. Po powrocie od fryzjera bierzecie komórkę, robicie kilka zdjęć karku, żeby mieć punkt odniesienia, jak to powinno wyglądać. Nie pytajcie się dziewczyny czy żony, skąd ona biedna ma to wiedzieć. Zapytajcie się profesjonalisty. Krok drugi. Potrzebujecie sprzętów, jak obowiązkowo lustereczko i jeżeli ktoś ma wprawę, to trymer. Jeżeli tej wprawy nie macie, to rekomenduję zacząć od maszynki jednorazowej. O wiele trudniej jest coś zepsuć. No i dobra. A, i starajcie się to robić bez pianki, wtedy będzie Wam łatwiej zobaczyć, czy jest równo na lewo i na prawo. Zmoczymy maszyneczkę, bierzemy lusterko. Najważniejsze miejsce to jest, żeby zgolić tutaj i tutaj. Mi kamera zasłania pół lustra, więc modlę się, żeby wyszło równo. Jak nie wyjdzie, to będę potem poprawiać. I zaczynamy. Zawsze jest lepiej zostawić więcej niż za wysoko pojechać. I to samo z drugiej strony. No i dobra, zakładamy, że jest równo, a jeżeli nie, to płuczemy maszynkę. No i panowie, misja wykonana, zadanie wykonane. Prosta rutyna, powtarzajcie ją co tydzień, co dwa, w zależności jak tam włosy na karku Wam rosną. Panowie, jest to właśnie mała rzecz, która robi dużą różnicę. Subskrybujcie kanał, udostępnijcie na Facebooku i do zobaczenia już wkrótce.